Hej, cześć, dzień dobry, dobry wieczór. Na tak zwanego szybciocha przekaz tylko z jednej karty. Bo czemu nie? <laughs> Bo czemu nie? Jeden, dwa i trzy. <laughs> Zawiesiłam się, zastanawiałam się właśnie, co, co ja wymyśliłam. Co ja wymyśliłam? Co się chce, co, co tu się dobija do waszego życia? Co tu do was zmierza? Albo gdzie wy zmierzacie? Dobra, jedyneczki. Do jedyneczek się jakaś, jakieś szczere, dobre uczucie, czyste serce się do was dobija. I to może dotyczyć związku, ale to może też dotyczyć bardzo fajnej nowej pracy, gdzie są szczerzy ludzie, tacy prawdziwi liderzy, którzy dbają o was tam z tyłu, <laughs> tyły zabezpieczają i pchają do przodu, a nie tacy, co pędzą i tylko po sygnetach ich, ich całujcie. To jest... Tu nie ma żadnych masek, to jest samo szczere, szczere, dobre uczucie. Jeżeli nic z tych scenariuszy nie jest Wam bliskie, to powiem Wam jeszcze jedną rzecz. To może być tak, że to, co się do Was dobija i to, co się zamanifestuje w Waszym życiu najbliższym, to to jest e, też taka szczerość z samym sobą, że mm, Wy w tym czasie zbliżającym się możecie wreszcie mieć możliwość poznania tego, czym nie jesteście, kim nie jesteście i poznacie wreszcie siebie samych, a, a przynajmniej możecie być teraz na tej drodze, gdzie będziecie siebie poznawać i wreszcie będziecie ze sobą szczerzy. Będziecie wreszcie odrzucać to, co wam nie służy. To jest też to zrzucenie masek. Szczerość ze sobą.
No. Ale też myślę, że jakiś, jakiś początek, dobry, dobry początek czegoś, dobry, dobry nowy etap, bo wydaje mi się, że tak jakby to było jajko, to na czym siedzą te sowy. Jajko to jest, to jest życie, nowe życie. Fajna nowa rzecz. Ja widzę też tu uzdrowienie w, w sferze czakramu serca u Was. No. Te jedynki, dobra. Co dwójeczki. A u Was, do Was się tutaj dobija, słuchajcie, jakaś, yy, yy, jakaś grupa. Grupa wsparcia. <laughs> Grupa, jakaś um, przynależność. To, to, to jest taki um, brak już tego poczucia bycia samemu. Um, silne wsparcie z zewnątrz. Ale takie poczucie wreszcie może do Was przyjść, że nie jesteście sami. Już się powtarzam, okej. Okay. Dużo radości z tego. Głównie takie wsparcie i radość z tego, co się posiada, co się już ma. Może to jest i chatka ze słomy, ale, ale to wystarczające jest. W zupełności wystarczające. I to też się może odbywać na, w różnych dziedzinach życia. Jeżeli jesteście tu po to, aby dostać odpowiedź na temat relacji, to, no to to jest wsparcie w relacji. Jeżeli pytacie o jakieś zdrowie, to ja bym widziała tu terapię, czy jakieś grupowe, fajne spotkania, coś, co daje siłę, podnosi na duchu. Jeżeli pytacie tutaj o karierę, pracę, to ja tu widzę i pracę zespołową, fajny team, duże wsparcie. No to takie rzeczy u Was widzę, dwójeczki i trójki, okej. Podróż, nie podróż, podróż, ale to bardziej widzę taką w głąb siebie, gdzie uciekamy trochę od innych, idziemy w osobne miejsce, odosobnienie takie i tam wreszcie mamy czas na to, żeby zebrać myśli, pobyć samemu ze sobą, tak? I dowiedzieć się, czego właściwie ja chcę, a czego nie chcę. Hmm.
Bo w zgiełku, gdzie cały czas e, pracujemy, gdzie cały czas e, jest cały czas wymiana komunikatów, nie ma czasu na to, żeby się zastanowić nad samym, nad samym sobą. Więc ja tu w najbliższym czasie widzę, że albo tu, tu jest tak, że przychodzi do Was konieczność um, dania sobie czasu, odpoczęcia, przemyślenia pewnych spraw, yy, albo, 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 czyli albo przychodzi ta konieczność, albo po prostu mm, to jest takie świadome odsunięcie się. Mm, taka wasza fajna decyzja o tym, że no teraz czas na moje wędrówki po moim wnętrzu. Albo po prostu dosłownie podróż. Przecież to nie musi być podróż zagraniczna, przynajmniej w obecnych warunkach. Chociaż może być tak, że trafisz na ten film, nie wiem w którym tam roku, co się będzie działo za parę lat, nie wiadomo. Na razie z tymi granicami to jest różnie i z tymi przejazdami. Hmm. Ale jeszcze tu widzę taki, że ty właściwie kierunek masz już wytyczony. Ty już dokładnie wiesz gdzie, w które, w które miejsce tam się wybrać. I będziesz konsekwentnie do tego dążył, dążyła. Hmm. Widzę tu też dużo spokoju, ciszy, a przede wszystkim tego bycia z własnymi myślami, sam na sam. I to wam bardzo dużo da. Eee, dużo się o sobie nauczycie w tym czasie. To jest, to jest właściwie wam bardzo potrzebne. Tak jakbyście też już od dłuższego czasu o tym myśleli i zbierali się do tego. No, to tak, tyle. Dobra. Dzięki, pa.